Czas na kultową misję w Call of Duty cztery Modern Warfare. Wszyscy w kamuflażu, jeden z najlepszych poziomów w całej grze, najbardziej klimatyczny i zarazem mój ulubiony poziom, gdzie trochę się poskradamy. Ostatnio skończyliśmy sobie w Azerbejdżanie i teraz trochę cofniemy się w czasie i przeniesiemy się na Ukrainę w okolicach Czarnobyla, a dokładnie do miasta Prypeć. Znane i kultowe miasto Prypeć, chociażby ze Stalkera.
I was just a lieutenant back then, doing some wet work. Chernobyl, Christmas for the bad guys. Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material. A lot of them, including one, Imran Zakhaev. Of course, we couldn't just let that happen. Cash for spent fuel rods. That's one hell of a recipe for destruction. It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War. I was under the command of Captain Macmillan.
I ta misja jest o tyle ciekawa, że wcielimy się w niej w samego kapitana Price'a, a cofniemy się dokładnie do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. I ten klimat po prostu miażdży, co tu się dzieje w tej misji.
Too much radiation. I have to go around.
Mamy duże promieniowanie i to jest ogólnie misja skradankowa, więc trochę się poskradamy.
Follow me and keep low.
W zasadzie cała misja jest skradankowa.
Careful. There's pockets of radiation all over this area.
No i jedna z najprostszych w całym kodzie w porównaniu do poprzednich, w których no, ginąłem nawet dość regularnie.
It's not too much. You're a dead hand. Stand by.
Tutaj takich problemów nie będzie. No i troszeczkę sobie mm, poużywamy snajperki, pozdejmujemy kilku wrogów, którzy się tam znajdują.
Contact. Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly. It will be impossible to spot in our ghillie suits.
Okej, idź się pierwszy, kapitanie Macmillanie.
Патрулирует здесь идиот.
Okej.
Take one out when the other's not looking.
Okej. To zdejmę tego.
He's down. Good night.
A Macmillan zdejmie tego.
Move.
No i możemy iść dalej. Więc troszkę tutaj zdejmowania ze snajperki będzie. Niedużo, ale zawsze to sprawia frajdę. No i zobaczcie, jak to wygląda. No, jak na dwa tysiące siódmy rok genialnie.
Hold up. There's more cover if we go around.
Jeszcze ta muzyka. Okej, tutaj uważamy.
Four tangos inside. Don't even think about him.
Tak, jeszcze pies tam jest. Więc mo- może troszkę pójdziemy na kuckach.
Wait there. Tango by the car.
Okej, czekamy.
Take him out quietly, or just let him pass. Your call.
Okej, nasza decyzja, to go zdejmujemy. Mogliśmy też ominąć, ale nie zamierzam się w to bawić. Jak jest możliwość, to zdejmujemy.
Move up.
Okej, troszkę sobie przejdziemy tutaj.
Ok, teraz podejdziemy sobie pod drzewo i trzeba uważać, bo na dzwonnicy jest przeciwnik i jeszcze drugi jest tam, e, patrolujący.
We've got a lookout in the church tower and a patrol coming from the north. Let's move up for a better view.
Okej, mogę niby stąd e, go zdjąć, ale wolę podejść troszkę bliżej, żeby mieć lepszy.
Do you have a shot on the lookout?
Okej, już zajmuję się tym.
Beautiful.
Dobra, zdjęty.
Target approaching from the north. Take him out quietly or just let him pass. Your call.
Okej. Poczekam, jak tu podejdzie. Wtedy go zdejmę.
Tango down.
Idealnie dostał. Okej, no i teraz możemy iść. Przeładuję sobie przy okazji.
Forward area clear.
Okej, ale ten kościół naprawdę ładnie wygląda. I zobaczcie, mamy tutaj pomnik bohaterów radzieckich walczących podczas drugiej wojny światowej. Kiedyś na Ukrainie było sporo takich pomników, teraz po tym, co się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, znaczy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na Ukrainie, no to tych pomników już nie ma.
Coast is clear.
Okej, wybrzeże czyści.
You hear that?
Czyste, tak słyszę. Zabieramy pier- pierwszą znajdźkę.
Enemy helicopter, get down!
Okej, helikopter.
Stay in the shadows.
Padamy tutaj. No właśnie znajdźka była tutaj na dzwonnicy, więc warto było wejść po tej drabinie. Tu mamy też karabin, ale nie będziemy w tej misji jej używać.
Let's go.
Okej, helikopter, uniknęliśmy go. Bo normalnie gdybyśmy nie ominęli, to i tutaj byśmy szli na ten cmentarz prawosławny, to tutaj byśmy się schowali przed helikopterem w tym miejscu. Okay, to wygląda niesamowicie, a tu nie mam pojęcia, co to jest, bo ja rosyjskiego nie znam, więc nie przetłumaczę wam. Ok, teraz będzie tutaj troszeczkę krępujący moment. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś dużych problemów. Padnij! No i teraz ta muzyka niespokojna, bo właśnie idą kolejni rosyjscy ultranacjonaliści. Będziemy się czołgać za kapitanem Macmillanem. To jest najlepszy sposób, żeby to przejść ten fragment.
Let's go. Keep a low profile and hold your fire.
Okej, widzę. Już ich. Tam są transportery też.
Take our paths.
Okej,
If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
okay, czekamy.
Uch, jakie emocje. No ale trochę przerażający moment, gdzie masz wrogów ultra blisko. Więc trzeba uważać, żeby nas nie wykryli wraz z transporterami, bo by się to skończyło naprawdę bardzo źle dla kapitana Price'a i e, Macmillana. Więc możemy troszeczkę dalej. Uważamy cały czas.
Okay, let's move.
Niespokojna muzyka. Uch, no klimat jest po prostu piorunujący. Miażdży wręcz inne misje. Wiem, że w World at War też będą takie bardzo klimatyczne. Ale do tego dojdziemy prawdopodobnie w przyszłym miesiącu. Okej, teraz będzie troszeczkę spokojniej. Tutaj mamy, widzę, cmentarzysko pojazdów. Możemy tu już wstać i iść dalej.
Follow me.
Udało się ten fragment przejść. Okej, tam widzę kolejnych, ale tak nie zdejmę ich na pewno.
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out.
Tak, tutaj jacyś nielojalni, których e, zlikwidowali ci.
Let's move up for a better view. Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them.
No, ale mam pewien na to sposób.
Your call.
Okej, moja decyzja, czyli tak, zdejmujemy tego.
Target eliminated. Top them.
Dobra.
Don't fire on the two by the lorry.
Dwóch zdjętych.
We'll have to take them out at the same time.
Tak, musimy w tym samym momencie.
Wait for me to get into position.
No, ale to nie będzie trudne. Po prostu czekamy na odpowiedni moment. Ja zdejmę tego po prawej.
I'm in position. Take the shot when you're ready.
Okej.
Good night.
Proszę bardzo, tak to się robi.
Move up.
Dobra, przeładujmy sobie. I możemy iść dalej. Tutaj będzie taka jedna znajdźka, którą trzeba będzie dość dobrze rozegrać, żeby ją zdobyć.
Stay in the shadows.
Okej, zostajemy w cieniu. Sobie przygotuję pistolet, bo zaraz się może przydać.
Stay back.
Okej, ja się nie ruszam.
Stay low. He's mine.
Coś tam słyszałem, że mówią o jakichś ukraińskich najemnikach, ale to jest bzdura. O.
That's how it's done. Let's go.
Tak to się właśnie robi, masz za swoje.
Hold up. Wait here.
Raczej to są ruscy najemnicy. Okej, uważamy.
A truck coming this way. Stay back.
Okej. Okej, zbliża się patrol, ale nie zawsze, więc to jest też losowe.
Tango down. Forward area clear. Go.
Okej. Tutaj widzę, że dostał. No i właśnie.
Stay hidden. Move up.
Tutaj jest ta znajdźka, której będę potrzebował.
This way. Let's go.
Więc tak, zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. Czyli tak.
They're spotted. Take cover.
Dobra, zdjęty. Zabieramy znajdźkę. No i chyba nie tak wyszło. No ale z tą znajdźką to jest losowe.
That's how it's done. Let's go.
Okej, ale przynajmniej nie muszę drugi raz, więc no była konieczna ta walka. Mm, bo w inny sposób się po prostu nie da zdobyć.
Patrol coming this way. Stay back.
Okej, ale tym razem mm, zrobimy to w taki sposób, żeby już nie mieć żadnego faila.
Tango down.
Okej, dostał.
Forward area clear. Go.
Okej, skoro już mamy ten laptop, to już ich zostawiamy przy życiu.
Stay hidden. Move up.
Nie ma co się nimi zajmować, bo tylko znowu będą problemy.
This way. Let's go.
Hmm.
That's a bloody convention up there. Get ready to move on this.
Tak, jakiś cholerny zlot ruskich najemników.
Stay right behind me.
Pewnie jakieś targowisko sobie zrobili tutaj.
Hold.
Okej, i teraz czekamy.
Okay.
Dobra. Biegniemy. Od razu jak najszybciej. Okej, ukryjmy się tutaj. No.
Let's go.
A teraz e, przeczołgajmy się. No tutaj strasznie dużo ich jest. Nie chcemy walczyć z taką hordą wrogów, bo to nie byłoby za dobre.
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
Tak. Wykorzystamy ciężarówkę. Okej. Widzę więcej
Just wait here a moment.
posiłków.
When they leave, crawl out and stay low.
Okej, poczekajmy chwilę, niech się rozejdą i musimy w odpowiednim momencie wybiec.
Patience. Don't do anything stupid.
Stand by. Stand by. Go.
Okej, i idziemy. Okej, na razie nikt nas nie widzi.
Ready?
Okej.
Go.
No i pędzimy.
Hold fast.
Okej, zatrzymamy się.
No one saw us. Let's keep moving.
Nikt nas nie widział.
This way.
Świetnie. No to idziemy dalej. Schowamy się za ten murek. No tu uważajmy, żeby właśnie nie ruszyliśmy się.
Sniper. Fire escape. Fourth floor. Dead ahead. Take him out, or he'll give away our position.
Okej, zdejmijmy tego snajpera.
Beautiful. Move out.
Pięknie. Dobra, przeładujmy sobie tutaj w ogóle zniszczony plac zabaw. Zrujnowane miasto. Chociaż w, w Stalkerze to bardziej klimatycznie wyglądało. Nawet kiedyś rozważałem nagrać Z w Prypeci, ale czy teraz nagram? Zależy, czy będę miał czas. Jeśli tak, to może zrobimy sobie kiedyś serię z Zewu Prypeci. Najpierw jednak przejdźmy sobie tą misję i zabierzmy ostatnią znajdźkę, którą mamy. W sumie mamy trzy, a w sumie już dwadzieścia jeden. Więc zostanie jeszcze tylko dziewięć. Okej. Zaskoczę sobie tutaj. Tam mamy helikopter, ale nim się nie będziemy przejmować. Tylko pójdziemy sobie dalej za kapitanem Macmillanem.
Area clear.
Tutaj mamy coś zrujnowanego. Właśnie mieszkanie. Materac wyrzucony do śmietnika.
Don't let your guard down. We're not there yet.
No jeszcze na miejscu nie jesteśmy, to prawda. Ale zbliżamy się powoli do końca misji. Dosyć przyjemna, taka niesamowicie klimatyczna. No i bardzo ją lubię, że można się poskradać.
Leave it alone. It's a wild dog.
Uuu, dzikie psy. Trzeba uważać, dzikie psy potrafią być bardzo niebezpieczne. Tutaj mamy jakiś budynek. W ogóle zobaczcie na ten budynek, jak on wy-, dziwacznie wygląda.
Crouch doesn't look too friendly.
Nie powiem. Nie wiedziałem, że na Ukrainie takie budynki są.
Keep your distance. No need to attract unnecessary attention.
Okej, uważamy. Tutaj jakiś pies sobie je tego ruskiego najemnika. Okej, nie przeszkadzajmy mu w tym. No i możemy iść dalej sobie. No, misja bardzo prosta i przyjemna.
Clear right. Go.
Mm, całkiem fajna. Mm, szybko poszło. Jeden wymagany fail, bo inaczej byśmy nie przeszli. Um, niestety e, kolejna misja to już taka przyjemna nie będzie.
Probe area clear.
Też będzie w Czarnobylu, ale ona będzie o wiele gorsza i no, będzie niesamowicie frustrująca.
Move up.
Na pewno będę się bardzo długo z nią męczył. To mogę wam powiedzieć i dużo razy będę tam ginął.
Look at this place. fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town.
No i przy okazji też krótka historia.
Never seen anything like it.
pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców kiedyś żyło w Prypeci, teraz to jest zrujnowane miasto duchów.
Po prostu nie ma tu już żywej duszy. No poza rosyjskimi najemnikami i nami. Okej, jesteśmy już prawie na miejscu. Okej, helikopter. Pewnie za chwilę jakieś spotkanie będzie tutaj, na które musimy się udać. I tam zasadzić pułapkę.
This way. Let's go.
Okej, wychodzimy sobie. Ten moment właśnie mi przypomina trochę misję ze Stalkera, tam jeden z tych poziomów. No i co, jedziemy do budynku i tam załatwimy sprawę w drugiej części, która no <laughs> będzie na pewno ciekawa i strasznie efektowna i hardkorowa.
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor up there. Let's move.
Okej, no to ruszamy i zobaczymy, jak pójdzie.